Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy 27 styczeń 2025 rok. I jak widzicie Państwo, do słońca pszczółki wyległy, ale tylko prawdopodobnie wyległy te, które słabo znoszą zimowlę. Bo te rodziny pszczele, co dobrze zimują, o tej porze nie mają potrzeby wychodzenia. Wylotki są czyste, nieofajdane. Pod wylotkami miejsce wolne od pełzających pszczół. Także teraz rodziny pszczele dokonają przejścia na plastry niewyjedzone, zmienią miejsce ułożenia kłębu, no i zacznie się proces, prawdopodobnie zacznie się proces rozmnażania. Tu wczorajsza bohaterka, tu dopiero rodziny tak się... No i tu w głębokim cieniu rodzina pszczela oblatuje się, gromadnie wyszła na przednią ścianę ula, ul w głębokim cieniu. To nie są zbyt sprzyjające warunki do oblotu, mimo że jest 10 stopni, ale ten chłód w tym mocnym wiatrze lodowatym czuć. Ten wiatr mocny daje swoje oznaki, swoje symptomy.
Że to jest pora zimowa, a nie pora letnia. I jak Państwo widzicie, rodziny pszczele w głębokim cieniu w ogóle się nie ruszają. To by znaczyło, że się bardzo dobrze mają. Tu widzę, że jedna pszczółka coś sprawdza. No i przede wszystkim tu jest rodzina, która pracuje, która ma młode i ona powinna tu latać, oblatywać się, bo jest bardzo ciężka, a ona tego nie czyni. To znaczy, że ten czerw, który wychowuje, nie jest dla niej w tej mojej super fortecy żadnym obciążeniem. No i przejdziemy tu do innych rodzin pszczelich. Ani słychu, ani dychu, to jest ładna rodzina. Nie oblatuje. Tu też się nie oblatuje. I w ogóle nie sprawdzam, czy żyją, czy nie żyją. Wiem, że rodzinki były ok. To nie ma takiej potrzeby. Nie stwierdzam, obserwując wylotki pracy w tych ulach, to nie ma potrzeby, żeby cokolwiek tam zaglądać, niepokoić, niszczyć warunki ulowe, środowiskowe, wpuszczać niepotrzebnie im jakieś tam lewe powietrze. Drodzy Państwo, to w tej rodzinie jutro będę musiał założyć słoiczek z miodem, bo tu miałem problem z dokarmieniem z tej rodziny. Długo czerwiła młoda matka i rodzina poprzednia w takim ulu, która czerwi, ta D też będzie jutro miała założony słoiczek z miodem skrystalizowanym, rozgrzanym, no ponieważ ona czerwi, ma dużo czerwiu, no i trzeba jej na wszelki wypadek taką asekurację zrobić, bo naprawdę teraz zacznie się konkretne czerwienie. Tu jest ul numer 5, proszę popatrzeć. Ta rodzina pszczela w ogóle, mimo że słońce zagląda jej bez wylotek do ula, nie jest zainteresowana żadnymi oblotami. A tu nie wiem, jak dawno już latają, ale latają, to się przeciąga.
Jak na moje warunki pszczelarzenia, gdzie waroza nie jest tępiona środkami ekologicznymi, takimi jak ciężkimi kwasami i amitrazą, to jest wszystko ekologiczne, można powiedzieć, aby nie urażać tych, co stosują. Ja po prostu mam pasiekę bardzo nieekologiczną, bo tylko cukier w pudle stosuję na warozę, dwutlenek węgla i krótką komórkę. To są sposoby nieekologiczne. Proszę Państwa, niektórzy pszczelarze już narzekają, że im pospadały pasieki, rodziny pszczele w dużych ilościach. No niestety, tak się dzieje, gdy rodzinom pszczelnym przedawkujemy kwasy. Pomalutku wszystko odejdzie, pomalutku się ul wypróżni z pszczół i zostają puste ule. Niestety, kto stosuje kwasy, musi wiedzieć, że tam musi być naprawdę w ulu wywiew, przeciąg fizyczny. Najlepiej, aby daszka nie było. To wtedy rodzina pszczela może czuć się bezpieczna, ale jak już jest daszek założony, to niestety możemy doprowadzić do tragedii i później nie mieć tych pszczół, mimo że cały sezon będą piękne pszczoły. Taki jest urok kwasów, taki jest urok zakwaszenia zbytniego pszczelich gniazd. Także dawno moje pszczółki na wiosnę z takim impetem się nie oblatywały. To jest wszystko, drodzy Państwo, rezultatem krótkiej komórki, dwutlenka węgla i cukru pudru. Te trzy strzały bez cały prawie sezon stosowałem i jak widzicie, mam pszczołę zdrową, nieskażoną chemią, która pięknie brzęczy, pięknie huczy i cieszy ucho i oko pszczelarza. No wiadomo, że to rodziny nie są połączone dwie, trzy z odkładami na zimę. To nie są zbyt liczne. Ja takiej polityki nie prowadzę, bo wiosna jest na tyle długa, że te pszczoły, jak są w miarę ładne, potrafią się na zbiór odpowiednio wzmocnić.
Wielu, wielu połączy trzy rodziny w jedną i tą duże i potem się chwali na wiosnę, że ma po trzy korpusy pszczół. Nie zachwalam takich metod, chyba że kto na odkłady, bo na miód to można miodu przy takich rodzinach nie oglądać, bo one ciężko utrzymać w nastroju roboczym. I ogólnie sytuacja się bardzo dobrze, jak Państwo widzą, układa w tych ulach. Tak jak mówiłem wczoraj, ta rodzina zaczyna się żwawiej ruszać. To jest słaba rodzina. To jest silna rodzina, no ale tyle chodzą, ile dadzą rady, ile mają ochotę. Tu się dziewczyny rozkręcają, ale ten wiatr psuje robotę. To będę musiał matkę zmienić, bo to jest matka nie plenia. Różne sztuczki robiłem, poszerzałem ulicę i nic nie zmieniło. I jeden kolega pszczelarz mi mówi, weź wycofaj matkę, wychowają nową i się problem skończy. No tu, proszę Państwa, pszczoła wyszła, sprawdza, jaka temperatura. No i weszła do środka zameldować, spytać się, co robimy. Wyskakujemy czy siedzimy? Tu następne pszczółki sprawdzają, no ale ten wiatr za silny. Za silny. No i drodzy Państwo, tu oczyszczają pszczoły dennice, widzicie? Oczyszczają dennice, ale również i chodzą pszczółki. No ale nie widać, żeby tu były jakieś rozdęte odwłoki. To jest w cieniu. To wszystko się dzieje w cieniu. No niestety, która wyląduje na ziemi, posiedzi dłużej, może się już nie podnieść, bo skrzepnie. To wszystko dość dobrze wygląda. No i tu w cieniu cisza i spokój.
Dość energicznie te pszczoły z ula wyskoczyły. No, parę miesięcy się posiedziało w kłąbie, pohibernowało. Teraz nie chodziłem koło ulów. Dałem im spokój, nie były niepokojone. I tym zaoszczędziłem masę energii tym rodzinom pszczelam. I co dziwnego, nawet mnie nie obhajtują, nie obsiadają. Dobrze się mają. Nie szukają miejsca do spoczynku. Tu ciężko im idzie. No i tak, muszę jakiś miodzik wystawić do podgrzania, bo jutro dwóm rodzinom muszę niestety założyć. Na wszelki wypadek. No i proszę Państwa, tak wygląda u mnie 27 styczeń w tej zawsionej pasiece. Tak, tu mam stronę w głębokim cieniu. To jest spokój, tylko na samym końcu pszczółki ruszyły do oblotu w tym ulu, a z wystawki słonecznej pszczoły prawie w połowie ulów się oblatują. I prawdopodobnie te, które są w lepszej kondycji, nie oblatują się, bo nie czują takiej, drodzy Państwo, potrzeby. Także na dzień dzisiejszy jestem zadowolony i mam nadzieję, że wszystkie moje rodziny pszczele żyją, bo ja jako pszczelarz nie zrobiłem nic wbrew naturze pszczelej, nie nadużywałem ich zdrowia z żadnymi kwasami ani amitrazą. Pszczoły zdrowe, niepotrute, niepoparzone, nieoślepione.
Dlaczego by miały nie przetrwać tego trudnego okresu dla nich? A czy to trudny okres? Zima letka, wspaniała. Pozwala pszczołom hibernować, a nie zachodzi takie zjawisko, żeby się musiały przepracować przy wytwarzaniu temperatury. Raczej tu będą świetne zapasy w ulach. I jak widzicie, piękne pszczoły. Na marzec zapowiadają zimno. To będzie okres, w którym rodziny będą już czerwić. No niestety ciężko będzie na siatce, na dykcie od spodu rodziny trzymać na takich ulach, bo będą powstawać choroby czerwiu, będą zgnilce, niezgnilce startować. A w takich ulach raczej jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, gdy są ule dobrze ocieplone, wylotek odpowiednio dobrany, żeby sobie wyhodować zgnilca. Bo jak mówiłem w jednym nagraniu, każdy mówi zgnilec, zgnilec, jak się pszczoły zarażają, jaką higienę zachowywać, ale nikt nie mówi, jak powstaje ten zgnilec. Zgnilec zaczyna się od wiosennego zaziębienia czerwiu. Komórki niewyczyszczone pod zasklepem, ta pszczoła gnije, przechodzi w różne fazy, w różne bakterie, aż dochodzi do bakterii gnijnych, ale to trwa parę miesięcy, nie dni ani tygodni. I takie są narodziny zgnilca. Zgnilca pszczelarze sami sobie wyhodują, jak nie potrafią zapewnić w naszym klimacie odpowiednich uli o odpowiednich standardach. No niestety, to jest jedna z zalet uli retro. No i proszę Państwa, tym spostrzeżeniem serdecznie się z Państwem żegnam.